We Francji, we Francji był wielki park, stoi tam posąg Joanny d'Arc, Majster blacharski, poczciwy człek, co cnoty zawsze i wszędzie strzegł, sprawił jej kostium majtki blaszane, z przodu i z tyłu zalutowane. Sprawił jej kostium majtki blaszane, z przodu i z tyłu zalutowane. We Francji, we Francji był wielki bal, wspaniale urządzony na kilkaset par. Córeczka blacharza na bal iść chce, a on jej na to nie, ach nie. W końcu się zgodził, lecz dziecko kochane, załóż na siebie majtki blaszane. W końcu się zgodził, lecz dziecko kochane, załóż na siebie majtki blaszane. Więc poszła, ach poszła ubrana tak, poszła w stroju Joanny d'Arc, a majster w domu pozostał sam. Co z jego córką dzieje się tam? I myśli o córce i majtkach blaszanych, z przodu i z tyłu zalutowanych. Myśli o córce i majtkach blaszanych, z przodu i z tyłu zalutowanych. W końcu niepokój ogarnął go, co z jego córką dzieje się co? Więc wstaje z łóżka i pędzi gdzie zwykle na balu jest Saint-Cheparé. I pyta kelnera, co w progu stojał, czy jego córki tam nie widział. I pyta kelnera, co w progu stojał, czy jego córki tam nie widział. Była, ach była ubrana tak, była w stroju Joanny d'Arc, siedziała z facetem bliziutko tuż, tuż. Jej jeszcze nie ma, a on wrócił już. Wrócił, ach wrócił ten szczęścia synek, trzymając w ręku klucz od sardynek. Wrócił, ach wrócił ten szczęścia synek, trzymając w ręku klucz od sardynek.